Zapraszam Was dzisiaj na haul zakupowy z H M u. No cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie dzisiaj w haulu zakupowym, w haulu ubraniowym. Dawno nie było takiego filmu na moim kanale i postanowiłam, że przyjdę tutaj z moim ostatnim zamówieniem z H i M czy H and M, jak kto woli. Ja z H M u dawno nic nie zamawiałam, bo jakość się troszeczkę zepsuła, mam wrażenie, i ceny zrobiły się zdecydowanie wyższe, także jakoś ostatnio stronię od H M, ale od czasu do czasu oczywiście coś wpadnie i dzisiaj mam tutaj bardzo dużą pakę do pokazania, bo będą tutaj też trzy pary butów aż. Także buty pokażę Wam, myślę, na końcu. Przechodzimy teraz do ubrań. Jeśli jesteście ciekawi, co ja zamówiłam w H M, to zapraszam Was do oglądania tego filmu. Dzisiaj nagrywam, moi drodzy, bez mikrofonu, także wybaczcie, jeśli ten głos będzie troszkę gorszy. Muszę Wam powiedzieć, że przyszły do mnie tym razem aż trzy paczki, dlatego że buty były spakowane też osobno w dwóch innych paczkach. Jakoś to tak dziwnie zostało popakowane, bo mam jeden karton z butami i ze sweterkiem, jeden tylko z butami i chyba spodniami. Nie wiem, jakoś tak dziwnie to zostało popakowane. I zacznijmy od przepięknego sweterka, który widziałam gdzieś na Instagramie i czaiłam się na niego i znalazłam. On jest chyba dostępny w trzech odcieniach. Ja kupiłam coś jaśniejszego. Myślałam, że będzie jaśniejszy, a on jest taką złamaną bielą. Powiedziałabym, że nawet wpada w jakieś takie kremy. I ten sweter wygląda bardzo niepozornie, z tego względu, że jak widzicie jest bardzo jednolity, niesamowicie milutki, ale co mi się spodobało, to to, że z tyłu jest takie ogromne wycięcie na plecach. Jak ktoś nie wie, że to są plecy, no to pomyślałby, że to jest taki ogromny dekolt, ale to jest, moi drodzy, tył. I bardzo mi się to spodobało. Oczywiście to nie będzie sweter, który nas nie wiadomo jak będzie grzał, no bo jednak ten tył jest odkryty. Uważam, że ten sweter wygląda też na dość wysokojakościowy, jeśli mogę tak powiedzieć, ale on jest chyba sto procent z poliestru, także nie ma tutaj jakiegoś szału, niemniej wizualnie wygląda przepięknie. Zastanawiałam się też nad czarnym kolorem, bo czarny też bardzo ładnie wyglądałby z tym wycięciem, ale ja mam, słuchajcie, praktycznie czarne i ciemne rzeczy. Także dla przełamania w garderobie taki kolor też jak najbardziej musi być. Dla tych, którzy mnie nie znają, dodam jeszcze, że wszystkie ubrania, które ja zamawiam, są w roz-, w rozmiarze X S bądź też nawet mniejszym się zdarza, czyli trzydzieści cztery, bardzo rzadko trzydzieści dwa, ale jednak czasami się zdarzy w niektórych, e, przypadkach. E, no i jeśli chodzi o obuwie, to trzydzieści sześć w moim przypadku, żebym nie musiała tego za każdym razem Wam e, mówić. E, Kolejna rzecz to będzie sweterek, który myślę, że też ze mną zostanie. Taki dłuższy sweterek w paski. E, Teraz zauważyłam, że jest ogromny szał na sweterki w paski. Mi się to też niesamowicie podoba.
Pasuje to do wielu, wielu różnych stylizacji, w różnych połączeniach. Widzę to naprawdę w różnych, różnych opcjach. I on jest troszeczkę dłuższy, też niesamowicie miły. To też nie jest jakaś bawełna, też pół, pół procenta, pięćdziesiąt procent poliestru. Także no niestety nie ma czego tutaj się spodziewać po H and M, chociaż powiem Wam, że te ceny nie są właśnie najniższe, więc no mogłyby być powoli te, te materiały lepsze, ale bardzo ładny sweterek, na pewno ze mną zostanie. Podoba mi się też, że jest troszeczkę dłuższy, więc można go ubrać też do jakiejś spódnicy bądź jakiś spodenek i też ładnie to wygląda. Nie jest to taki pełen, pełen golf. Ja nie lubię za bardzo golfów. Jeśli już to takie bardzo mm, zwykłe, proste golfy, mm, nie jakieś swetry z golfami, nie lubię takich swetrów, powiem Wam szczerze, denerwuje mnie to pod szyją, mam wrażenie, że się tylko pocę i wszystko mnie tutaj brudzi mi się od podkładu i tak dalej, także nie lubię takich swetrów, a ten jak najbardziej ma takie delikatne, delikatny golfik, powiedzmy, ładne wykończenie, także jak najbardziej ze mną też zostanie. I kolejny sweter będzie albo do odesłania, albo sprawdzi sobie go moja mama, bo już wiem, że jest dla mnie za duży, za szeroki, mimo że jest to X S, to ten sweter po prostu nie do końca, nie do końca dobrze się w nim czuję, bo chciałam sweter, który będzie dłuższy, który będzie też robił za sukienkę, powiedzmy, ale jednak jest tutaj taki, po prostu zniekształca figurę, mam wrażenie. Także mm, nie dla mnie, może dla osoby, która jest jednak troszkę grubsza, będzie fajny. Ja też nie lubię, gdy swetry są bardzo tutaj takie duże, wiecie, ja nie jestem jakaś, jakaś biuściasta, więc to wygląda u mnie po prostu różnie, może tak, ponieważ czasami mniejszy biust jest korzystny, czasami mniej korzystny, ale jednak są pewne, pewne ubrania, które naprawdę źle wyglądają na mnie i to jest właśnie taki sweter, który jak widzicie, tutaj jakieś rozcięcie i tak dalej, fajnie to wygląda, może być też oversize, ale jednak on po prostu tutaj pod pachami jest też bardzo duży i mimo że jest to X S, ja się po prostu w nim źle czuję. On jakoś tak na mnie wisi nieodpowiednio, dlatego że ani on nie jest oversize, ani on nie jest duży, jest taki po prostu dziwny ten sweter. Myślę, że może na moją mamę będzie ok. Także no nie wiem, nie do końca on do mnie przemawia. Kolor jest w porządku, wykonanie też jest ok, ale no niestety ja się z nim nie polubię. I chyba ostatni dzisiaj sweterek, a raczej taki top, taka bluzka, to będzie coś, co myślę, że ze mną zostanie, ale powiem Wam szczerze, że jeszcze tego nie przymierzyłam.
Nie przymierzyłam tego, także za chwilę na kamerze wspólnie zobaczymy, jak ja w tym wyglądam. Teraz jest też szał na takie bluzki tutaj wycięte i też mi się to bardzo podoba. I to jest bardzo ładny taki bordowy odcień, typowo jesienno-zimowy odcień. Rękawki są tutaj troszeczkę rozszerzone, także też mi się to podoba. No i wiecie, takie bluzki zawsze do wszystkiego się nadają, czy to do spódnicy, czy do jakichś spodni, do wszystkiego tak naprawdę to się przyda. Także podejrzewam, że to ze mną zostanie, bo naprawdę fajnie to wygląda. Jestem tylko ciekawa, jak to będzie się z przodu układać, ale teraz Wam nie powiem, no bo tak się przygotowałam, że słuchajcie, nie przymierzyłam tego. Okej, i tak jak widać, no bluzka jest tutaj na mnie za duża, ja jestem tutaj niezbyt wielka, słuchajcie, ramion nie mam jakichś szerokich, więc ta bluzka niestety, ale no tutaj jest dla mnie za duża w jakiś sposób. Szkoda, bo jest bardzo ładna, ten kolor też mi się bardzo podoba, ale no niestety. Tej jesieni i zimy, a właściwie już od jakiegoś czasu, powiem Wam szczerze, myślę, że to przychodzi z wiekiem też. Mam ochotę coraz bardziej na spódnice, na sukienki. Ja jestem taka wypośrodkowana, powiedziałabym. Uwielbiam ubrać się w jakąś um, wielką bluzę, dresy i czuję się najlepiej na świecie, ale jednak um, lubię też bardzo taki typowy, elegancki, kobiecy styl i w tym się też świetnie czuję. Także spódnice u mnie jak najbardziej muszą być. I zamówiłam dwie spódnice, z czego podejrzewam, że jedna pójdzie mm, precz, bo jest e, ładna, ale ja chyba w takich biodrówkowych spódnicach jednak nie do końca się widzę. Raczej po prostu wydaje mi się być ona niepraktyczna. Jak najbardziej spódnice takie biodrówkowe na cieplejsze dni ok, ale zimą nie do końca. Jakoś się tak nie za bardzo czuję. Zobaczymy, bo też widzę ją z jakimś sweterkiem właśnie, jako takie przedłużenie sweterka. Um, też fajnie by to wyglądało. Ona jest niesamowicie zgrabna, to mi się bardzo podoba. Jest też na gumeczce, także też fajnie. Powiem Wam, że jeszcze nie wiem. Jest niesamowicie milutka, taka delikatna. Zobaczymy. Ale za to ta druga spódnica, którą zamówiłam, na pewno ze mną zostanie. To już jest taki typowy, klasyczny, klasyczny mm, krój spódnicy, która jest u góry w talii węższa i poszerza się troszeczkę, także bardzo ładnie podkreśla nasze biodra, naszą figurę. To jest ta spódnica, która z tyłu jest na zamek i jak widać naprawdę bardzo ładnie jest uszyta, tak idealnie będzie podkreślała właśnie i talię, i biodra, bo tutaj jest stosunkowo wąska, a ja jednak z talią mam często problemy, bo rzeczywiście jestem w talii wąska, Także to jest dla mnie ważne. Długość jest dla mnie perfekcyjna, powiedziałabym, także ta spódnica jak najbardziej na tak. Moi drodzy, spodnie. Spodnie zamówiłam sobie takie zielone, bardzo ładne, szerokie, z nogawkami wiązanymi, z kieszonkami, czyli coś, co ostatnio uwielbiam. One są też wiązane tutaj z przodu, chociaż też są na gumce. Bardzo właśnie lubię ten typ spodni ostatnio, świetnie się w nich czuję. Tylko że powiem Wam też, że nawet jeśli chciałabym je zostawić, to ich nie zostawię, ponieważ jednak zależy mi na innym troszkę kolorze. Ten kolor jest bardzo ładny, ale mi zależało na jakimś beżu, na jakimś brązie, coś w tym stylu. Um, sama nie wiem, jakaś jestem dzisiaj, słuchajcie, niezdecydowana. Chyba będę musiała jeszcze to parę razy ubrać i zobaczyć. Tak się zdziwiłam, jak otworzyłam te kartony, patrzę, kurczę, tutaj dżinsy, tutaj dżinsy, co z tymi dżinsami? Czy to są te same, czy ja już totalnie zapomniałam, co ja właściwie e, zamówiłam? No i chyba zapomniałam, albo po prostu przeoczyłam to totalnie, w jakiś sposób to, nie wiem, nie wiem jak to po prostu zrobiłam, moi drodzy, ale zamówiłam te same spodnie trzy razy. I to są dżinsy w stylu lat dziewięćdziesiątych, dość proste dżinsy, w których ja też świetnie się czuję. Bardzo ładnie się układają tutaj w talii, bardzo ładnie układają się na pupie, co jest dla mnie też ważne, bo często te dżinsy mają tę tendencję do splaszczania, słuchajcie, naszej pupy. Im się to strasznie nie podoba, jednak lubię, jak wszystko jest ładnie podkreślone, względnie uwydatnione, a co trzeba swoje walory, słuchajcie, uwydatniać w jakiś sposób. Um, I te spodnie to względnie robią, bo naprawdę ciężko mi znaleźć takie mom jeans, czy też jeansy takie proste, czy szerokie, jakieś takie, wiecie, oversize też, które będą rzeczywiście na mnie dobrze leżeć. Ja wiem, że się mówi, że osoby szczupłe, na nich wszystko leży dobrze, ale powiem Wam, że trzeba się też w tym czuć. I w tych spodniach ja się zdecydowanie czuję i wiecie co? One są na promocji obecnie z czterdziestu chyba euro, czy czterdziestu pięciu na piętnaście euro. Także deal życia. I ostatnie ubranie w dzisiejszym filmie to będzie kurtka. Szukam sobie kurtki takiej typowej bomberki, po prostu pikowanej, jak to się mówi u nas po polsku, kurtki. Czarnej najlepiej, która będzie dosyć krótka, tak do bioder i będzie, wiecie, taka zgrabna, ale ciepła, którą po prostu ubiorę sobie też do jakiegoś bardziej sportowego stylu i tak dalej. I zamówiłam, słuchajcie, tę kurtkę, którą raczej odeślę. Nie do końca jestem z niej zadowolona, jak ona na mnie leży. Leży dobrze, ale jednak nie o ten krój mi jeszcze chodzi. I ja tę kurtkę zamówiłam, moi drodzy, na mm, dziale dziecięcym. Powiem Wam, że ostatnio zerkam na te działy dziecięce, bo tam jest bardzo dużo rzeczy na metr sześćdziesiąt siedem i osiem i, i tak dalej, do siedemdziesięciu powiedziałabym. I te rzeczy są wtedy bardzo takie zgrabne, ładnie uszyte w jakiś sposób, nie są takie przerośnięte. I tak było z tą kurtką. Jakoś zobaczyłam ją przypadkiem i to jest chyba na metr sześćdziesiąt cztery.
Em, I ona leży dobrze, jest niesamowicie taka cieplutka, pulchniutka, no ale nie do końca jeszcze to jest to. Także mm, ta kurtka pójdzie z powrotem. Czas na buty, w końcu buty. Pokażę Wam buty, na które się skusiłam. Nie mogłam się doczekać, aż przyjdą i nie mogę ich teraz ubrać. Ja nie wiem, jak, e, sobie to ludzie wyobrażają, jak my mamy te buty ubierać, skoro są tak ciasne w środku, że po prostu nie da się ich ubrać, a i nie mają zamka ani nic. Katastrofa. Ja mam szczupłą nogę, więc ja nie wiem, kto ma to ubrać, słuchajcie. To są takie buty. Co mi się też nie podoba, to to, że mm, jest tu taka guma i nie da się dosłownie tego przymierzyć, nie da się tego wyciągnąć porządnie. Ja tylko jednego buta przymierzyłam i już widziałam, że dalej nie ma sensu, bo są za ciasne, ale mimo to bez sensu totalnie, że te buty są, słuchajcie, tak tutaj spięte. Ja rozumiem wszelkie bezpieczeństwo, ale mm, no nie, denerwuje mnie to cholernie, bo teraz jak Wam pokazuję, to też jest niewygodne. Także to są, moi drodzy, takie buty, nietypowe buty, bardzo takie, powiedziałabym, futurystyczne w cudzysłowie, ale bardzo ostatnio podoba mi się też ten model właśnie butów z dużą platformą, platformą. Uważam, że wygląda i, i w ogóle jest to niesamowicie wygodne. Jakoś mi się to podoba. Nie wiem. Nie wiem, co ty myślicie, ale mi się to bardzo podoba. Ale tych butów nie da się, słuchajcie, ubrać, bo one nie mają żadnego zamka, są wkładane i ja nie mogę ich ubrać. Moja noga zatrzymuje się w tym miejscu, moja stopa. I dalej nie idzie. I ubolewam ogromnie, bo wydają się być mimo wszystko zgrabne, jak na takie, słuchajcie, kacze buty. Tak sobie ostatnio, tak sobie ostatnio pomyślałam, że wyglądają jak buty dla kaczki. Szkoda, ubolewam naprawdę, bo bardzo mi się podobają. E, tylko że tak jak zerknęłam na nie mm, porządniej, to zauważyłam, że ten przód mógłby mi się nie do końca podobać. On ma tutaj jakiś taki dziwny dziubek, niby jest e, tutaj wszystko okrągłe, ale jednak jest tu jakiś taki dziubek i nie do końca mi się to też podoba. Ale wiecie, jak to jest, jak się ubierze, no to wtedy wszystko wiadomo, a ja nawet nie mogę ich ubrać. Także nie wiem, czy jest to jakiś magiczny trik, jak to można ubrać, ale no niestety nie. To, za co ja ostatnio lubię H and M, to zdecydowanie wprowadzenie różnych marek, ale to naprawdę fajnych marek w asortyment sklepu i tak jest właśnie z tymi butami, które za chwilę Wam pokażę, czyli buty, które nie są produkowane przez H and M, są to buty po prostu innej marki, może tak w skrócie. Ja już raz kupiłam takie buty, które naprawdę się bardzo opłacały, sandałki firmy Alohas. Kupiłam je mm, przez H and M właśnie i zapłaciłam dużo taniej, jestem zachwycona. I tak samo jest teraz z tymi butami od Bufallo. Ja nigdy nie miałam butów tej marki, ale bardzo się cieszę, że je zamówiłam, bo one naprawdę korzystnie wychodzą, chyba kosztują około siedemdziesiąt euro.
na stronie H and M, a same w sobie kosztują ponad sto euro, także uważam, że też się to opłaca. I to są, moi drodzy, w tym przypadku Adidasy. Wiem, że teraz może sezonu na Adidasy nie ma, ale słuchajcie, nasza zima to jest nie zima, a jak już nawet będzie zima, to zaraz przyjdzie, słuchajcie, wiosna, także czemu by nie zamówić? Takie przepiękne adidaski, może pokażę Wam tego, tak będzie mi łatwiej. Takie przepiękne adidaski, uważam, że są przesłodkie, bardzo ładne, niesamowicie wygodne. Numer trzydzieści sześć, tak jak już Wam dzisiaj wspomniałam, leży idealnie. Także te buty ze mną zostają, tak myślę, naprawdę przepięknie są wykonane. Mają tutaj też w kilku miejscach bardzo ładne oznaczenie, właśnie logo, nazwę firmy. Bardzo ładnie, subtelnie jest to podkreślone, także bardzo mi się podobają. I ostatnia rzecz w dzisiejszym filmie będą to również buty, których też jeszcze nie jestem pewna, słuchajcie, jestem tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. I to są buty bardzo ciepłe, już po prostu czuję je na zimę jak najbardziej. Byłyby cudowne, ale znowu mi coś, słuchajcie, nie pasuje. Znowu są jakieś takie nie takie, za szerokie, jakieś mało zgrabne, sama nie wiem. Może mi się tylko tak wydaje, bo raz je ubrałam. Będę jeszcze to wszystko widzieć na przebitkach. Czasami trzeba sobie parę razy to obejrzeć, wiecie jak jest. I wtedy dojść do tego, czy zostawiamy, czy nie. To są takie, słuchajcie, trepy, powiedziałabym wręcz. Czyli buty na dość grubym obcasie, jak widać, więc na zimę po prostu perfekcyjne. Ale zobaczcie, jakie, jakie one mają kożuszek. Tutaj jest kożuszek na tym języku, co prawda od tej strony wygląda to misiowato, ale ten kożuszek też jest w środku na podeszwie. I to mi się tak podoba, że one są tak mocne i cieplutkie, po prostu nawet wyglądają ciepło i solidnie, także zastanowię się jeszcze. Ja te buty zamówiłam totalnie spontanicznie. Stwierdziłam, że będą ciepłe, że są dobrze przystosowane do warunków zimowych, jesiennych i rzeczywiście tak jest, bo wyglądają na bardzo mocne i są mocne. Są też cieplutkie, takie porządne, dlatego właśnie zamówiłam. Byłam ciekawa po prostu, jak będę w nich wyglądać. Także niekontrolowany zakup, totalnie spontaniczny. Okej, moi drodzy, w dzisiejszym filmie to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo ślicznie za uwagę. Zapraszam Was oczywiście do kciukowania tego filmu w górę, jeśli Wam się spodobał. Dajcie znać, co myślicie o tych ubraniach. Ja na pewno wkrótce znowu przyjdę z haulem zakupowym, może z Shein, bo zamawiam też od jakiegoś czasu ubrania z Shein, z których też jestem zadowolona. Także dajcie koniecznie znać, czy chcielibyście zobaczyć taki film. Ja się dzisiaj z Wami już żegnam. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!